Witam Państwa. Dzisiaj będziemy rozmawiali o Polskim Czerwonym Krzyżu. PCK. Stara, znana organizacja. Mam przyjemność rozmawiać z panią Ewą Mikołajewską, sekretarzem zarządu.
Miło mi.
Witam panią serdecznie. Proszę mi powiedzieć, jest taka sytuacja, że nagle w Elblągu jest jakaś katastrofa. Czy wy jesteście w stanie zareagować w odpowiedni sposób? Czy macie na to odpowiednie możliwości?
Jako zarząd mamy takie możliwości. W tej chwili prowadzimy magazyn interwencyjny, który, gdyby zaistniała sytuacja kryzysowa, mam tu na myśli takie wydarzenia, przede wszystkim jakąś powódź, podtopienie, no nie, mogła być również katastrofa budowlana.
Mhm.
Wtedy możemy udzielić pomocy od razu dla 100 osób.
I co wtedy by się działo?
To jest, działamy oczywiście w ramach, w porozumieniu z Urzędem Miasta, w ramach tak zwanego zespołu szybkiego reagowania powołanego przez prezydenta miasta Elbląga.
Mhm.
I jednym z elementów jest właśnie tym, że my działamy jakby w takiej grupie socjalnej, czyli mamy na wyposażeniu namioty, są śpiwory, koce, pościel. Organizujemy również akcje wtedy zbiórki żywności, jakichś napojów, tego co byłoby w danym momencie potrzebne.
Mhm.
Ogłaszamy tą akcję na miasto, ogłaszamy na województwo, gdy była to duża katastrofa. Przy współudziale zarządów okręgowych czy głównego możemy ogłosić również akcję ogólnopolską.
Mhm.
Mamy na to pozwolenie po prostu marszałka naszego województwa. Zresztą na akcje takie ogólnopolskie jest również pozwolenie dla naszej organizacji wydawane przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych.
Jasne, czyli my, Elblążanie, jeżeli coś się dzieje, możemy być spokojni, wy odpowiednio zareagujecie jako organizacja humanitarna.
Bezwzględnie.
Proszę powiedzieć, bo w tej chwili pojawiły się kolejne organizacje tego rodzaju. Caritas, Organizacja Kościelna, Polska Akcja Humanitarna. Czym wy się wyróżniacie jako PCK? Co jest waszą tutaj istotą?
Ja myślę, że nasza organizacja, bo chciałam tak dodać, w tym roku mamy 90 lat powstania Polskiego Czerwonego Krzyża.
90 lat, proszę Państwa, 90 lat, pięknie.
Także myślę, że jest to jednak już długa historia, długie doświadczenie.
Tak.
Mamy wielu bardzo sprawdzonych działaczy, którzy naprawdę nawet w tych dzisiejszych trudnych czasach, kiedy właściwie myśli każdy o tym, żeby coś tam zrobić dla siebie, zająć się pracą, przychodzą do naszego biura i chętnie włączają się w taką po prostu pracę.
Mhm.
Bo samo wyposażenie, to co ja powiedziałam, magazynu interwencyjnego, to jest jakby tylko jeden z elementów, ale wiadomo, że gdy była duża katastrofa, to będzie mało. Jest jakby na pierwszy rzut, na pierwsze godziny.
Rozumiem.
Natomiast w momencie, gdy jest to duża katastrofa, duża klęska, to oczywiście to będzie za mało.
Mhm. Mhm.
Wtedy możemy no, wziąć tych ludzi do pomocy, którzy przyjdą do nas dobrowolnie, bo tak już mieliśmy to doświadczenie w powodziach, które były w roku czy 2001, czy jeszcze wcześniejsza, która na naszym terenie była na przełomie 82-3, gdzie naprawdę no, masa ludzi wtedy przyszła dobrowolnie. Nawet byłam zdziwiona, bo niektórych widzieliśmy po raz pierwszy przychodzą, zgłaszają się, bo jest jakby znak ten Czerwonego Krzyża budzi zaufanie, a więc to jest takim chyba naszym wiodącym elementem, który powoduje, że gdyby coś się stało, to możemy liczyć właśnie na naszych obecnych wolontariuszy, ale ludzie całkowicie nam obcy, których przedtem kiedyś gdzieś tam ktoś tylko widział, słyszał, czasami ktoś nas wsparł jakąś tam kwotą, składką wspierającą, natomiast na co dzień ich jakby nie było, nie?
To prawda. Mhm.
W tym momencie natomiast gdy staje się coś, to mieliśmy przykład już te doświadczenie wcześniejszych lat, kiedy momentalnie są, czyli myślę, że jest to element, ta nasza tradycja, znak, jest to taki element, który jest istotny dla naszej organizacji.
Po wojnie PCK zajmował się takim wyszukiwaniem, łączeniem rodzin, osób. Robicie to w tej chwili jeszcze, czy nie?
Tak, Polski Czerwony Krzyż robi to.
Tak?
Jest w tej chwili już coraz bardziej nowoczesne to centralne biuro informacji i poszukiwań. Ono mieści się przy zarządzie głównym. Nadal dziennie oni otrzymują jakieś 800 do 1000 listów, mailów, gdzie ludzie po prostu poszukują osób, tak, chociaż my właściwie, wiele osób po prostu nie wie, że ich szuka nawet osób, które zaginęły dzisiaj, powiedzmy, na 10 lat, 15, nie?
Co pani powie? Aż tyle? Mhm, mhm.
Polski Czerwony Krzyż tym się nie zajmuje oczywiście. Zajmujemy się tylko i wyłącznie poszukiwaniem rodzin, łączeniem rodzin, które zaginęły w czasie działań wojennych. Czy to nie musi być koniecznie wojna, jak była druga wojna, ale mogą być jakieś również konflikty wewnętrzne.
Mhm. Mhm.
To myślę, gdyby się coś stało w czasie, czy jak był stan wojenny, czy inny, gdzie ktoś zaginął, więc wtedy też Polski Czerwony Krzyż w tym uczestniczy.
Mhm.
Natomiast no, takich poszukiwań, gdzieś ktoś po prostu zgubił adres, to nie ma, chociaż takich listów też, bo nawet do naszego biura przychodzą, nie? Również odszukiwaniem mogił się zajmujemy. Polski Czerwony Krzyż bierze udział w ekshumacjach, bo ciągle jeszcze takowe są, gdy no, są jakieś place budów, czy coś gdzieś się odkupuje.
Mhm. Mhm.
Tu myślę o ekshumacjach żołnierzy, nie? Przede wszystkim tu na naszym terenie to niemieckich lub radzieckich, nie?
Mhm. Dobrze, waszą domeną jest krwiodawstwo, tak? I chyba jako jedyni w Polsce to robicie.
I jednym z istotnych, no w tej chwili już powstają też organizacje, które jakby może najmniejszą skalę, no bo jakby dopiero wchodzą na ten rynek, prawda?
Tym się zajmują. Mhm.
Natomiast Polski Czerwony Krzyż tym krwiodawstwem zajmował się właściwie od początku, bo już zaczynał w czasie działań wojennych, nawet wcześniej, ale w czasie działań wojennych wtedy w oparciu głównie na potrzeby, no wiadomo, sytuacji, która istniała.
Tak.
Natomiast później to głównie studenci, Natomiast od 58 roku to właściwie działam już tak w systemie zorganizowanym, czyli zaczęły powstawać kluby i to nie my jako Polski Czerwony Krzyż zaczęliśmy je właściwie jakby tworzyć, ale ludzie, którzy działali w naszych strukturach, przychodzili i chcieli zakładać takie kluby, bo chcieli wspólnie coś robić, spotykać się, ale również coś osiągnąć dla tej grupy, która jakby oddawała, nie, tą krew.
Mhm. Od 58 roku, czyli minęło 50 lat od tej pory.
Tak, w zeszłym roku.
W związku z tym niedawno odbyła się uroczystość z tym związana.
Tak jest.
Co to była za uroczystość?
No bo to była uroczystość właściwie, która od wielu lat, czyli tak jakby od 58 obchodzimy w listopadzie Dni Honorowego Krwiodawstwa. To jest między 22 a 26 listopada, a w zeszłym roku po prostu był jej szczególny charakter, ponieważ było to 50-lecie, okrągły jubileusz, pół wieku.
Mhm.
No i chcieliśmy wyróżnić tych najbardziej takich zasłużonych i honorowych dawców krwi, ale również tych, którzy jakby wspierają ten ruch w tej chwili, w tych trudnych czasach, bo jednak kiedyś Polski Czerwony Krzyż na tą działalność organizacyjną miał pewne pieniądze z Ministerstwa Zdrowia, mógł uzyskać.
Mhm.
Natomiast w tej chwili no, bardzo te dotacje się skurczyły. Nawet jeżeli piszemy programy, to te programy jednak nie utrzymujemy 100% środków na to, co jest nam potrzebne w działalności, bo nawet to ustawa mówi, że musimy nadawać krwiodawcom odznaczenia różnego rodzaju, ale żeby je nadać, to musimy mieć pieniądze na wydanie legitymacji, okładki, wybicia medalu, prawda?
Jasne.
A na to trzeba napisać program, czyli jakby ustawodawca nam mówi, że mamy coś robić, ale jednocześnie te środki musimy pozyskać.
Rozumiem. Ale czy wzrasta generalnie liczba krwiodawców, czy nie? Jak pani to może ocenić?
Krwiodawców globalnie jest powiedzmy w miarę na jednakowym poziomie, licząc ostatnie lata.
Mhm.
Natomiast jeżeli byśmy wzięli zrzeszonych, to liczba zdecydowanie spadła. Na przykład w latach 80.
Mhm.
na terenie Elbląga było ponad 30 klubów. W tej chwili mamy tych klubów w Elblągu 7. I one zrzeszają gdzieś około 300 osób.
No tak, jest znaczący spadek. Mhm.
Kiedyś to liczyło się ponad gdzieś 3000. To były liczby oczywiście ruchome, nie? To zależy, ale mniej więcej tak było.
Jesteście organizacją pożytku publicznego.
Tak jest.
Macie ten status. Możecie pozyskiwać 1% od podatków.
Tak jest.
Jak to wyglądało w zeszłym roku? Ile otrzymaliście pieniędzy z tego tytułu?
U nas ten 1% też idzie wszystko do Warszawy.
Nic nie zostaje, nic nie wraca do was?
Ponieważ osobowość prawna jest, wraca do nas, ale są to niewielkie kwoty, ponieważ część pieniędzy idzie do Warszawy, część idzie do Olsztyna, reszta wraca do nas.
To z czego żyjecie? Dobre pytanie.
Prowadzimy działalność opiekuńczą, która pokrywa nam jakby częściowo opłatę utrzymania budynków, etatów. Resztę etatów utrzymujemy, czy piszemy program, czyli znowu wchodzą koszty etatu, bo budynek właściwie to mamy w działalności opiekuńczej, ten czynsze i inne opłacone. No również mamy pieniądze powiedzmy od sponsorów, gdzie część mogę im wydać na to, część mogę wydać na utrzymanie.
I zbiórki publiczne robicie.
Natomiast absolutnie, ale z zbiórek publicznych nie wolno nam brać na takie cele. Zbiórki publiczne Mogę maksymalnie 10% wziąć, ale na organizację zbiórki.
No tak, tak.
W to wchodzi nie etat, tylko wchodzi w zakupienie nawet czy puszek, czy jakichś tam materiałów.
Jasne. Nie, no chodzi mi generalnie o waszą działalność, więc zbiórki publiczne, no tak.
Są również nawiązki sądowe w naszym wypadku, nie.
Czyli macie sporo takich źródeł finansowania, aczkolwiek lekko nie jest, bo której organizacji jest lekko w tej chwili.
W tej chwili żadnej nie jest, chociaż muszę powiedzieć, że największy problem to jest właśnie zawsze jakby utrzymanie, natomiast z prowadzeniem działalności, po prostu jeżeli potrzebuję na zorganizowanie jakiejś imprezy, właściwie nie ma problemu, żeby pozyskać środki.
No właśnie. Zacytuję misję, waszą misję ze strony internetowej.
Tak.
Podstawową misją Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca jest zapobieganie i łagodzenie cierpienia ludzkiego oraz ochrona ludzkiej godności.
Tak, to jest podstawowe jakby działanie naszej organizacji i takie motto główne, którym się kierujemy w całokształcie naszej działalności.
Piękna misja. Mhm.
Ale drugie to jest również praca z młodzieżą. To jest drugi ten element u nas bardzo istotny, bo to jest jakby opieka, a młodzież to też.
Bardzo Pani... Jasne. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę i życzę samych sukcesów w pracy w organizacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.